W zadaniu tym wiemy, że liczba całkowita k przy dzieleniu przez siedem daje resztę dwa. Natomiast mamy udowodnić, że każda taka liczba całkowita k ma również taką własność, że reszta z dzielenia liczby trzy k kwadrat przez siedem jest równa pięć. Jest takie sformułowanie w tym zadaniu, że liczba k przy dzieleniu przez siedem daje resztę dwa. W jaki sposób to zapisujemy przy pomocy formuły matematycznej, pewnego równania matematycznego? Weźmy sobie przykład liczby dwadzieścia trzy, która przy dzieleniu przez siedem da nam wynik trzy i resztę dwa. Wtedy możemy zapisać, że liczba dwadzieścia trzy to jest iloczyn siedem razy trzy plus dwa. Takie jest równanie przedstawiające, że liczba dwadzieścia trzy przy dzieleniu przez siedem daje resztę dwa. My tu w naszym zadaniu podamy bardziej ogólny zapis. Mianowicie, skoro liczba k przy dzieleniu przez siedem da nam resztę, da nam wynik pewien n i resztę dwa, to wobec tego liczbę k możemy zapisać bardzo podobnie jak w tym przykładzie, że to jest iloczyn siedem razy n, czyli dzielnik razy dzielna, razy wynik plus reszta dwa. W ten oto sposób zapisaliśmy w postaci równania to, co zostało sformułowane w treści zadania, że liczba k przy dzieleniu przez siedem daje resztę dwa. I to jest nasze założenie do tego dowodu. Nasze założenie. Natomiast mamy udowodnić, że reszta z dzielenia liczby trzy k kwadrat przez siedem jest równa pięć. A więc to sformułowanie również przedstawiamy w postaci równania. Mianowicie, skoro trzy k kwadrat przy dzieleniu przez siedem, to zapiszemy wynik, na przykład liczbę s i resztę napiszemy jako pięć. No skoro zachodzi właśnie To to równanie i reszta pięć, to możemy zapisać takie równanie no na podstawie tego przykładu, czy jeżeli chodzi o ten pierwsze założenie, że trzy k kwadrat równa się siedem razy s plus pięć. I to będzie naszym dowodem. Takie właśnie udowodnienie przy założeniu oczywiście, że s należy do, w tym przypadku będzie to liczba naturalna. W jaki sposób możemy udowodnić tą tezę? Może to zapiszę, to jest teza. Przy właśnie takim założeniu, że k równa się siedem n plus dwa. Mianowicie wykorzystuję właśnie, że k można przedstawić w takiej postaci i w miejsce k tu właśnie w tezie zapisuję to wyrażenie siedem n plus dwa, czyli siedem n plus dwa do kwadratu. Czyli właśnie tą lewą stronę tak przedstawiłem. Teraz tą lewą stronę właśnie przekształcam. Czyli to stosuję wzór skróconego mnożenia. siedem n do kwadratu to jest czterdzieści dziewięć n kwadrat. dwa razy siedem n razy dwa plus dwa do kwadratu. Ja przedstawię każdą tą postać czterdzieści dziewięć n kwadrat jak i dwadzieścia siedem, dwa razy siedem razy n razy dwa jako iloczyn przez siedem, czyli w tym pierwszym przypadku będzie siedem razy siedem n kwadrat, w drugim przypadku siedem razy, no, pomnożę dwa razy dwa, czyli będzie cztery n plus cztery. Po wymnożeniu przez trzy otrzymam siedem razy, tą trójkę wymnożę przez tą siódemkę, czyli będzie dwadzieścia jeden n kwadrat plus siedem razy i również tą trójkę mnożę przez cztery, czyli dwanaście n plus dwanaście. To właśnie otrzymane wyrażenie tak przedstawiam, żeby otrzymać właśnie taką postać tą prawą, w prawej stronie tezy. dwanaście zamienię na sumę siedem plus pięć. Zauważamy, że w każdym składniku, w tych, z tych trzech składników jest współczynnik siedem. Wobec tego siódemkę mogę przed nawias wyłączyć, a w nawiasie pozostaje nam takie oto wyrażenie. Jeszcze dopisuję pięć. Ponieważ n jest całkowite, wobec tego mogę zapisać właśnie, że to wyrażenie jest równe s. Jakaś tam liczba całkowita s plus reszta pięć. I w ten oto sposób otrzymałem właśnie taką postać siedem s plus pięć, jaka jest w tezie. I to kończy dowód tezy. Dziękuję za uwagę.